Cześć! Witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z TBR-em na grudzień. Mniej książek sobie wzięłam, jedna jest powtórka, bo jeszcze jej nie ruszyłam. Może jeszcze w listopadzie, troszkę listopada zostało, bo jest 24, więc może jeszcze ruszę tę książkę, chociaż marne szanse. Jakoś tak ja ją bardzo chcę przeczytać, ale trochę popadłam znowu w zastój czytelniczy lekki przez książkę, którą zaraz pokażę, którą chcę dokończyć w tym roku na pewno, więc zostawiam ją troszkę na grudzień, chociaż jeszcze w listopadzie na pewno ją podczytam. No i tak trochę wpadłam w ten zastój i nie mogę nic teraz czytać. Zaczęłam Pokrzywę i kość i kompletnie przeczytałam chyba, nie wiem, 12 stron i jakoś odłożyłam i nic teraz nie czytam, więc trochę słabo, więc postanowiłam nagrać film, trochę się zmotywować do tego, żeby przeczytać trochę tych książek. No i zaczynam, bo w sumie nie jest ich dużo, bo mam ich chyba tylko 6 takich konkretnych, które chciałabym przeczytać na pewno w grudniu. Jeden filmik mam już zaplanowany na styczeń bodajże, chyba że jako dodatkowy w grudniu po prostu wpadnie, jeżeli uda mi się przeczytać te książki, ale o tym to już na koniec, bo te książki zostawiam sobie właśnie na koniec. To zacznę już i pierwszą książką, którą na pewno chcę dokończyć w grudniu, bo wiem, że w listopadzie już na pewno jej nie skończę. I to jest książka, która poniekąd wprowadza mnie w zastój czytelniczy, bo ja bardzo chcę ją przeczytać, ale jednocześnie nie mogę. Czyli jest to Jeździec bez głowy Thomasa Mayne'a Reida. Jego się zna ogólnie jako Mayne Reid, natomiast on ma pełne swoje imię i nazwisko Thomas Mayne Reid. Bardzo podoba mi się ta książka. Cicho. <laughs> Bardzo podoba mi się ta książka. Jest pełna przygód, pełna takiego napięcia. Polubiłam już postać tego jeźdźca, takiego Maurice'a Geralda. Nie wiem, on, nie wiem, nie pamiętam, jak on się nazywa po polsku. Nie Mariusz. <laughs> Też chyba Maurice Gerald. No to jest Gerald przez drży, DZ, no ale bardzo go polubiłam, bardzo mu kibicuję w takim związku z Louisą Poindexter, czyli Louisą takiego plantatora dosyć bogatego. Nie wiem, jakim tam wyjdzie. Na razie jestem w tej fazie, że ona go bardzo lubi i coś do niej ciągnie go i na odwrót też. Więc tak. Czekam na więcej scen z Jeźdźcem bez głowy, bo pierwszy taki prolog, który się tu pojawił, był bardzo trzymający w napięciu. Co prawda jest to tam dwie strony tylko, w zasadzie trzy, dwie i pół, trzy. Natomiast bardzo trzyma w napięciu i czekam na to, aż pojawi się kolejna część jakby z tym jeźdźcem, bo jestem tego ciekawa, czy to będzie coś w stylu właśnie Tima Burtona i jego Jeźdźca bez głowy. Wiem, że Tim Burton opierał swój film na innym opowiadaniu, natomiast motyw Jeźdźca bez głowy jest i jestem ciekawa, czy ma to jakieś tam powiązanie, czy nie. Kolejna książka to jest ta, o której mówię już od kilku TBR-ów, czyli jest to Almond, książka, na którą mam bardzo ochotę. No ale książka, której jakby no nie daję <laughs> rady w ogóle zacząć. Liczę, że jeszcze w listopadzie po nią sięgnę, jak tylko skończę Pokrzywę i Kość, bo jakoś tak właśnie Pokrzywa i Kość też mnie teraz demotywuje w czytaniu. Czytam na czytniku i może przerzucę się po prostu na audiobooka, bo jest i może jakoś mi to szybciej pójdzie. Chociaż chciałabym jakąś książkę w tym roku przeczytać, a nie przesłuchać, bo już dwie, znaczy w tym roku, <laughs> w listopadzie, w tym miesiącu przesłuchać, nie przesłuchać, a przeczytać, bo dwie przesłuchałam. I chyba tylko takie przeczytałam w listopadzie. Ja w ogóle nie śledzę tego, ile książek przeczytałam, dopóki nie będę robić wrap-upu, a to jeszcze nie teraz, bo jeszcze mamy listopad, więc jeszcze mam szansę, żeby coś tam przeczytać. Więc jeszcze daję sobie szansę na listopad z Almondem, aczkolwiek już wiem, że na grudzień też sobie daję na niego chęć. Chociaż chęci mam bardzo od maja, odkąd nie dostałam, tylko odkąd kupiłam właśnie tę książkę, odkąd zdobyłam autograf autorki. Naprawdę bardzo mam ochotę, natomiast jakoś nie po drodze mi do tej książki. Ona nawet stoi u mnie na półce tak, żebym widziała ją i <laughs> żebym pamiętała, że chcę ją przeczytać, ale poza tym ona bardzo ładnie tak na półce wygląda, więc tak sobie stoi i jest ładnie. Chociaż ostatnio ustąpiła troszkę miejsca jednej ramce z moimi Harry Potterowymi tymi kinderkami. No i troszkę z boczku stoi, natomiast no, cały czas jest i pokazuje się wszystkim. Kolejna książka jest to nowość. Ja jej wiem, że teraz już na kanale jest, ale w momencie, kiedy nagrywam, wychodzi z nowościami listopadowymi film. Natomiast tam tej książki nie było, bo ja nagrałam ten film wcześniej i miałam już nie kupować żadnych książek, ale w Carrefourze zobaczyłam książkę, która kosztowała 12,50, 12,9, a dobra, <laughs> 12,99, ale był na nią 30% rabat i za 9 zł ją kupiłam.
Jest to książka taka trochę komedia detektywistyczna, Całe lato bez Facebooka. Może ja przeczytam opis, bo jest ciekawy. Trochę przerażają mnie białe strony, bo ja niezbyt lubię czytać z białych stron. Natomiast sam opis mnie bardzo ciekawi, a mianowicie korpulentna czarnoskóra porucznik policji Agata Crispis zostaje dyscyplinarnie przeniesiona do Nowego Jorku w stanie Colorado. Małe miasteczko w odległym zakątku Ameryki, wszechobecny rasizm, brak zasięgu sieci komórkowych. Nic się tu nie dzieje. Porucznik Crispis walczy z nudą, prowadząc klub czytelniczy w miejscowym komisariacie i żyje nadzieją, że pewnego dnia dostanie w końcu śledztwo dotyczące czegoś ciekawszego niż wiewiórki. Jej życzenia zostają wysłuchane. Spokojnym miasteczkiem wstrząsa wreszcie seria gwałtownych zbrodni. Morderstwa i tajemnicze zaginięcia okazują się prawdziwym sprawdzianem wiedzy literackiej bohaterki. Puertolas, czyli autor tej książki, proponuje czytelnikowi osobliwy, zwariowany thriller. Jest to chyba francuski autor. Zaraz zobaczę, z jakiej... Tak. Z języka francuskiego przełożyła Maria Zawadzka. Tak, czyli jest to francuski jakby twórca. Ja lubię bardzo francuskie filmy komediowe, bardzo jakby ten humor mi odpowiada. Tutaj mam taką jakby wkładeczkę, że on tych książek w Polsce ma sporo, bo tu 3, tu 3, 6 i tam jeszcze jakieś inne chyba, troszkę więcej jest chyba jeszcze tutaj. Więc bardzo jestem tego ciekawa, bo jeżeli ta książka będzie w jakimś tam stopniu tak dobra jak filmy, na przykład Asterix albo R, albo jeszcze jakieś inne filmy, na pewno oglądałam komediowe, o których teraz nie pamiętam, albo Mikołajek na przykład. Jeżeli ta książka będzie na tyle dobra, to naprawdę będę chciała się zapoznać coraz jeszcze bardziej z panem Puertolasem. Nie wiem, czy dobrze czytam jego nazwisko. O, to jest autor. No i tak, chciałabym się z tym zapoznać. Ja ją kupiłam sobie bodajże wczoraj. Aż sprawdzę, mam paragon, to sprawdzę. Tak, <laughs> kupiłam ją sobie wczoraj i od razu chciałam do niej siąść, ale stwierdziłam, że mam Jeźdźca bez głowy, mam Pokrzywę i kość, które bardzo mi się podobają, zwłaszcza piesek, który tam jest. Więc no nie będę zaczynać trzeciej książki, bo ja znowu wejdę w ten tryb, że zaczynam, a nie kończę. A tak nie mogę wejść znowu, bo znowu zablokuję się kompletnie. Więc taka śmieszna książka. Jako że jest grudzień, jeszcze nie, ale zaraz, no to chciałabym się wprowadzić też trochę w taki klimat świąt.
I mam książkę pani Katarzyny Bester. Romans pod choinkę. Ja tę książkę mam już chyba 2 lata albo rok. Tak leży na mojej półce. Tak, muszę mieć ją 2 lata, bo chciałam ją przeczytać w zeszłym roku na święta, ale zapomniałam jakoś o niej. No i w tym roku sobie przypomniałam a propos filmu świątecznego, shortsa świątecznego i a propos filmu, który będę nagrywać jeszcze później. Jest to romans, ale taki właśnie świąteczny, taki klimat świąteczny w grudniu jest bardzo fajny i takie romanse ja lubię sobie tam zimą przeczytać. I grudzień, styczeń to są właśnie, to jest taka moja pora na takie ckliwe, romantyczne, podchoinkowe <laughs> romanse. Przeczytam opis, bo też kompletnie nie wiem, co to jest za książka. Ray Colton się nie zakochuje. Nauczyły go tego doświadczenia z przeszłości. Z tego samego powodu nienawidzi Bożego Narodzenia. Kocha jednak swoje miasto, niepowtarzalny, olśniewający i wielki Nowy Jork, o którym mógłby opowiadać godzinami. W dniu swoich 35. urodzin Ray jest świadkiem ulicznej napaści i ratuje młodą kobietę. Świąteczny klimat sprzyja bliskości, dlatego między tym dwojgiem natychmiast nawiązuje się nić porozumienia, która przeradza się w romans bez zobowiązań. Ray stara się pokazać Everly wszystko, co uważa za wyjątkowe w Nowym Jorku. Historyczne budynki, eleganckie restauracje, sylwestrową zabawę na Times Square oraz inne zdumiewające atrakcje miasta. Przed nim trudne zadanie. Jak bowiem pokazać coś zachwycającemu komuś, kto jest niewidomy? Czy Everly stanie się dla Raya tylko miłym wspomnieniem, kiedy na koniec stycznia odleci jej samolot? Jestem tego ciekawa, zwłaszcza teraz, jak przeczytałam, że Everly jest niewidoma, bo po okładce tego nie mogłam stwierdzić. Ja wiem tylko, że jakoś rok czy 2 lata temu ja słyszałam o tej książce bardzo dużo dobrego i dlatego jak ją zobaczyłam, to chciałam mieć. I jeszcze na dodatek spodobało mi się, bo wzięłam ją z biblioteki, z takiej półki książek, które ludzie oddają i dają im jakby drugie życie u kogoś innego. Więc ona tutaj mam zakładkę taką świąteczną z taniej książki Colin Daniel. <laughs> Śmieszna. Chyba chciałam ją zacząć, z tego świadczy. No i właśnie słyszałam o tej książce dużo dobrego. Ja też słyszałam o tej drugiej książce. Nie wiem, czy moja babcia nie czytała.
Świąteczne nieporozumienie, bo kojarzę, że ktoś czytał. No i właśnie słyszałam o nich dużo dobrego, chcę przeczytać, chcę się zaznajomić, więc może jeżeli znajdę gdzieś jeszcze poprzednią świąteczną powieść autorki, to też się zapoznam. Ogólnie wydawnictwo literackie, wydawnictwo kobiece, bardzo dobre te romanse pisze i chyba większość z nich, które czytałam, większość z romansów, które czytałam z wydawnictwa kobiecego, bardzo mi się podobało, więc daję tej książce bardzo dużą szansę na powodzenie. No i książka, o której chcę, książki dwie, dwóch autorów, o których chcę zrobić film, bo jest to małżeństwo David Yon i Nicola Yon. Ja mam w ogóle wrażenie, że te dwie książki są bardzo ze sobą połączone historią. Kupując je kompletnie nie zwróciłam uwagi, że to jest małżeństwo. I kompletnie nie zwróciłam uwagi, że no, nazwiska są takie same, dopiero w domu się zorientowałam. Natomiast mam wrażenie, że David Yon pisał o swoim, jakby o spotkaniu ze swoją żoną ze swojej strony, natomiast Nicola Yon pisała o spotkaniu ze swoim mężem jakby od swojej strony. I zacznę od książki autorki Ponad Wszystko. Kocham tę książkę, kocham ten film, czyli Słońce też jest gwiazdą i tak. Natasza pochodzi z Jamajki, a od 8 roku życia mieszka w Nowym Jorku. Tu ma swoje życie, chłopaka, przyjaciół, ale jej rodzina przebywa w USA nielegalnie i w ciągu doby zostanie deportowana. Jakby nieszczęść było mało, Nataszę właśnie zdradził chłopak. Przyszłość jawi się w czarnych barwach i wtedy zrządzenie losu, a może przeznaczenie stawia na jej drodze Daniela. Czy można zakochać się w ciągu kilku godzin? A jeśli nawet, to po co Nataszy ta miłość, skoro niebawem znajdzie się w obcym kraju wśród obcych ludzi? Bardzo mam właśnie takie wrażenie, że jest tu sporo z życia pani Nikoli i z życia pana Daniela. I tutaj mam Daniela, Dawida. Ja mam wieczny problem z tym panem. David Yoon, Frankly in Love. Frank Lee ma dwa imiona, amerykańskie Frank i koreańskie Sung Min. Urodził się i dorastał w Kalifornii. W języku przodków zna zaledwie kilka słów. Mimo to jego rodzice oczekują, że zwiąże się z miłą Koreanką. Ale Frank spotyka się z Brit Mins, dziewczyną swoich marzeń. Brit jest urocza, zabawna i inteligentna, ale nie jest Koreanką. A rodzice Franka wiele poświęcili, żeby mógł dorastać w kraju nieograniczonych możliwości, jednak ich tradycyjna postawa nie pozwala mu być zwyczajnym amerykańskim nastolatkiem. Zdesperowany chłopak zrobi wszystko, by rodzice nie dowiedzieli się o randkach z Brit. Zwraca się o pomoc do córki przyjaciół rodziny, Joy Song. <clears throat> I tutaj w biografii pana Dawida jest, że jakby książka Nicoli Jon, Słońce też jest gwiazdą, zawiera wiele wątków z biografii męża i nie ma nic o tym, że on pisał o swojej żonie, ale właśnie mam takie wrażenie, że to są książki połączone. Dlatego też chciałabym zrobić film o tych dwóch książkach, taki połączony, że czytam najpierw jedną, potem drugą i potem je jakby i oceniam, i trochę porównuję i ten, ale ten film chyba już powstanie na styczeń, więc daję sobie czas w grudniu, żeby je przeczytać, ale na styczeń raczej je zostawię, żeby sobie nagrać, chociaż może po prostu dodam taki dodatkowy film właśnie z tymi dwoma książkami, bo chcę je przeczytać na pewno w grudniu i tak to się będzie prezentować. Także chyba wszystkie książki, które tak chciałabym przeczytać w grudniu i które mi przyszły pierwsze na myśl, na TBR dałam. Nie dodaję Pokrzywy i kości na grudzień, bo na pewno je skończę, bo to jest krótka książka, chyba 309 stron ma na czytniku moim, ale mogę się mylić. No także 6 książek ustawiłam. Zaraz wyrwę sobie mikrofon. 6 książek. Jeździec bez głowy, Almond, Całe lato bez Facebooka, Romans pod choinkę, Frankly in Love i Słońce też jest gwiazdą. To by było na tyle z tego TBR-u. Mam nadzieję, że ten TBR w końcu wypełnię w jakimś stopniu. Muszę sobie obejrzeć TBR na listopad, bo nie wiem, czy jakąkolwiek książkę z tego TBR-u ruszyłam, a fajnie by było jeszcze coś poruszyć. Może ten Almond. <laughs> Bo wiem, że on na pewno tam jest, bo o nim mówię już od 3, 4, 5 TBR-ów. I jakoś się nie zbieram, żeby przeczytać. No ale co? To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Życzę Wam czytelniczego tygodnia, czytelniczego miesiąca, samych superanckich książek, które będziecie czytać, albo które poznacie, albo które dostaniecie pod choinkę, bo nie wiem, kiedy będziecie oglądać ten film. No i co? Dzięki za obejrzenie jeszcze raz. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!